Poleciałam do Korei Południowej, bo naprawdę wiele osób myśli, że do północnej, nie? Byłam w południowej. Spędziłam tam 2 tygodnie z moją przyjaciółką. Bez mojego męża i bez moich dzieci, co też dla niektórych to było w ogóle, ale jak? Bez męża? Bez dzieci?
Mhm.
Ja tam pojechałam realizować moje marzenie. 7 lat czekałam na to, żeby zrealizować to moje marzenie.
Mm.
I co zrobiłam? Dałam przykład moim dzieciom. Spełniajcie swoje marzenia. Nie czyjeś. Swoje.
Pięknie powiedziane. Ja mam ciarki, bo to jest właśnie mój sposób też na to. Ja też zaczęłam, tak naprawdę od kiedy zostałam mamą, zaczęłam więcej spełniać swoich marzeń, zwłaszcza jak już, wiesz, Agusia się zaczęła robić taka kumata, że ma, wiesz, kilka lat, już wie o co chodzi, teraz już ma 5 lat. I ja to robię właśnie po to, żeby dać jej przykład, że w momencie, kiedy się zostaje mamą, to nie przestaje się być sobą.
Właśnie.
I że ona będzie...
Aż teraz ja mam ciarki.
No, ale to właśnie o to chodzi, żeby pokazać jej ten przykład, że ona będzie mogła też całe życie spełniać swoje marzenia, niezależnie czy będzie chciała mieć dzieci, czy będzie je miała, czy nie będzie, to nie ma znaczenia.